Przyjaciele, wychodzi na to, że pominąłem kilku ukrytych, opcjonalnych bossów, więc zamiast się męczyć z tym gównem, idę robić dzisiaj rzeź. Schodzimy do ogrodów. I tu jest jakiś boss. Zobaczmy.
Of the power of my beloved Ocelot, child of dragons.
O, czarodziej. Ale hitlerowski wąsik.
Dear little Ocelot, where have you gone? Are you hiding from me? Come out. Come out. Don't be afraid.
Tutaj jest jakieś dziecko.
Child of dragons.
Fabuła w Dark Souls jest taka hermetyczna, ale w ten sposób jakoś hipnotyzująca. Skoczył na cztery łapy. O fuck. Dobra, ogonkiem macha. Dobra. Ajajaj. Poszedł za pierwszym razem. Łowcy bossów. Nie ma siły, które pokona łowcę bossów. Dobra, idziemy dalej po bossy. Przed tobą ukryta ścieżka. Przed tobą drzwi. Spróbuj uderzenie. Tada, są i drzwi. Dobra, zobaczmy, dokąd prowadzi ukryta ścieżka. Dobra, jest tu ciemno. Tam daleko widzę ognisko. Ej, ja tu już byłem. To jest ta lokalizacja, w której już byłem. Tak, identiko. To jest 1 do 1 pierwsza lokalizacja startowa. I co, i tu będzie Gundyr? Czyli co, tłukę się z Gundyrem. No wiecie co, ja pójdę do Gundyra, bo byłem z nim umówiony. Witaj, stary przyjacielu. Muszę cię zniszczyć, by wykonać wszystkie zadania. Przebacz mi. Opa. Gundyr, opamiętaj się, to ja. Na Boga, jesteś naćpany. Ej, ej, ej. Gundyr! Gundyr! Kurczę! Gundyr, ty głupku! Widziałeś, jak mnie wiele brakowało. Nie no, nie można się wyhealować. Dawaj, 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 wyluzuj. Kurwa.
Uff, ciężko się wyhealować przy nim. Nie, nie, nie. Gundyr. Spokój. Tylko spokój może nas uratować. Jest! Poszedł! A, Gundyr, Gundyr, <laughs> ty to się nic nie uczysz. O, i tutaj, jak jest ta kapliczka ze smokiem, teraz użyję gestu. Gdzie jest ten gest smoka? Droga smoka. Robię tak. I tada, widzicie? Sam bym na to nigdy nie wpadł. Nie wiem, czy ktoś wpadł na to sam, tak serio. Dobra, o i widzicie? Nowa lokacja. Ale fajna. O kurczę, super wygląda. Rozwalamy. O wow, ładna lokacja. Ej, nie wiem, czy nawet nie najładniejsza póki co. Ten klimat ala pustynny. No spójrzcie na to. Ach, jasne miejsce, to prawda. O, może to jest wynik tego, czemu tak fajnie jest. Że jest jasno. Dobra, i tu chyba jest boss, więc... Praise the sun. O fuck. O fuck. Ojej, idzie powoli. Dzięki, ziomalu smoku. Atak ze skoku. Nie no, tutaj chyba mogę zrobić tylko atak ze skoku. Nie, za daleko. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie można stąd wyjść, dobra, czyli drabinka.
Dobra, czyli tak jak on skacze, tak? Punkt słaby, głowa. Atak z zeskoku. Dobra. Pozdro. Yes! <laughs> O, daj oczy strażniczki ognia, zobaczmy.
Ashen One, are these eyes?
Tak.
How gracious of thee, Ashen One.
<laughs>
The very things we firekeepers have been missing. Very well.
Okej. Jeśli chcesz poderwać niunię, daj jej trochę oczu.
Farewell, Ashen One. Mayst thou thy peace discover.
O! Zmieniła kwestię dialogową. Od kiedy ma oczy. I muzyczka taka gra w tle. Ej, podoba mi się ta muzyczka w tle, ale to przez oczy? Czy przez ilość rozwalonych? Nie wiem. No, pogadajmy z nią może jeszcze.
Welcome home, Ashen One. Ashen One, my thanks for the eyes thou'st given. But firekeepers are not meant to have eyes. It is forbidden. These will reveal through a sliver of light frightful images of betrayal. A world without fire. Ashen One, is this truly thy wish?
Jak świata pozbawionego ognia? Kurczę, teraz trzeba znać te lore dobrze, a ja muszę odpowiedzieć na to pytanie. Świat pozbawiony ognia. Jeśli dobrze rozumiem, ogień jest odpowiedzialny za to, że ludzie są ludźmi, za tę ludzką potęgę, za życie. Ten brak tego ognia właśnie powoduje, że stajemy się nieumarli, że ten świat umiera. Więc gdybym miał wybrać, czy chcę, żeby ten świat miał dużo ognia, czy nie miał go, to nie, wolałbym, żeby miał ten ogień. Przynajmniej z tego, co się orientuję, więc odmawiam.
Of course not. Please, kill me and take these eyes away before I am drawn into the darkness, seduced by the thin light and the awful betrayal. Ashen One, kill me and take these eyes away before I am drawn into the darkness.
Ona chce, bym ją zabił? Nie, już za dużo takich rzeczy zrobiłem. Wolę, żebyś stała się mroczna. Hot emo girlfriend. Kurczę, no co tu się dzieje z tą fabułą? Czemu danie oczu, czemu danie prezentu wywołuje tyle złych rzeczy? A nasz przyjaciel leży, nie wspierze nas radą. Siegwarda też nie ma, zdjął hełm i sobie poszedł. Co robić? I need to think.
Gościu, no. Nie widzisz, że ja tu mam walkę małą? Jeśli masz mnie zabić, zrobię to z godnością. Praise the sun. Zabij mnie. O, o, o. Nie wierzę, przyszedł gość i mnie ocalił. Przyszedł gość i mnie ocalił od tego skurwysyna, który chciał... Znaczy, w sumie to nie był skurwysyn, on chciał się bić. On chciał się uczciwie bić. Ja nie miałem Estusa. Teraz mam Estusa. Czemu ja mam teraz Estusa? Nie wiem. Kurczę, teraz myślę, że ja się zachowałem niehonorowo, bo wcześniej nie chciałem się bić, a później jak tamten przyszedł, to już chciałem się bić i utrudniłem walkę. No gość chciał być honorowy, gość chciał po prostu PvP. Uczciwe PvP, a ja zrobiłem chuj, nie PvP, ale z drugiej strony bym wystawił gościa, który przyszedł mi pomóc. To jest dylemat moralny, to jest dylemat moralny. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, okej. Tu leży martwy smok i rycerz przy nim. Witam. Lubię tych z młotami, bo oni mają, o właśnie, czytelny atak. Oj, oj, oj. Kolipcia. Jezu, dużo ma siłę typ, żeby tak machać. 4 razy machnie, kurwa, 4 razy. Dobra, poszedł. Udało się. Dobra, i teraz zaczyna się największe chyba wyzwanie w Dark Souls, z tego co czytałem. To jest nazywane najtrudniejszym bossem w całej grze. Jej, nasza piękna kraina znowu stała się mroczna, jak zawsze. Dark Souls be like Dark Souls, tu musi być ciemno.
O, patrzcie na to. Chodzimy po wodzie. Po mgle? Dobra. O, shit. Dobra. Chcemy go zrzucić, tego badziewia. Dobra, zdechła chyba pokraka. A on zejdzie teraz. Tak, to za łatwe było, żeby on był sam. Dobra, teraz będzie ciężko. Okej. Oj. Nienawidzę dwufazowych bossów. To jest po prostu przekleństwo. Dobra, jeszcze jeden boss został. O, i tutaj jest nasz przeciwnik. Dobra, ostatnia butelka i lecimy. Dobra, poszedł za pierwszym razem. Nie był wcale trudny. Czyli tak, mamy 4 bossów rozwalonych w tym odcinku. Nieźle. To pójdźmy może sprawdźmy, czy Lothric się zrobił troszeczkę łatwiejszy. Dobra, ten jest pierwszy bardzo łatwy.
Oh, dear brother, I'm on my way. My brother, unyielding sword of Lothric's prince, rise if you would, for that is our curse. Oh, dear brother, this spot marks our grave, but you may rest here too, if you like.
Kurczę. Dobra, fajny ten boss, ale trzeba go rozpiździć.
This spot marks our grave.
20 minut na
Kurwa!
Marks our grave.
piekarniku.